In a world flooded with cash, where central banks are printing like there's no tomorrow, you need a hedge against inflation. Gold and silver, they never lost their value throughout history. Europa Bullion dot com is rated the best precious metals dealer in Europe, offering you precious metals at low premiums, with insured international shipping, and an option to ship up to five orders for a single fee to your door. Europa Bullion dot com, the real money shop.
Jakiś czas temu na kanale pojawił się odcinek poświęcony mojej taktyce inwestowania w srebro. Cieszył się on sporym zainteresowaniem i stał się jednym z najczęściej oglądanych filmów. A ponieważ w moim stacku inwestycyjnym znajduje się także złoto, zdecydowałem się nagrać film poświęcony moim zasadom inwestowania w ten metal, licząc, że przyciągnie Waszą uwagę co najmniej tak samo mocno jak film o srebrze. Zapraszam więc do oglądania. Punkt pierwszy. Edukacja to podstawa. Jak w przypadku każdej inwestycji, zanim w coś włożymy pieniądze, musimy rozumieć, dlaczego chcemy to kupić, a także mieć jakieś choć zgrubne scenariusze postępowania odnośnie wejścia i wyjścia ze swoim kapitałem. Na szczęście temat złota jest dość prosty do zrozumienia, nawet dla amatorów. Nie oznacza to jednak, że nie trzeba się przyłożyć i dokonać choć podstawowej analizy fundamentalnej. Musimy przecież wiedzieć, w jakiej fazie cyklu rynkowego jesteśmy, jakie są obecne realne stopy procentowe i jakie mogą być w przyszłości. Dokąd obecnie płynie kapitał oraz zrozumieć to, jak geopolityka wpływa na naszą inwestycję. Choć chcąc być szczerym, może okazać się, że nawet jak zrobicie wszystko wzorowo, a jednocześnie doskonale określicie wszelkie fundamenty, rynek zachowa się nieszablonowo i wasza inwestycja nie przyniesie takich zwrotów, jakich oczekiwaliście. Na pocieszenie powiem, że będziecie wtedy chociaż wiedzieli, dlaczego straciliście i być może pozwoli to uniknąć wam strat w przyszłości. Często jednak zdarza się sytuacja, gdy początkujący inwestorzy dają się ponieść jakiejś modzie na rynku lub nawet panice czy bańce i wchodzą w dane aktywo wtedy, gdy pakuje się w nie przysłowiowa ulica. Potem tracą i zniechęcają się do tego typu inwestycji. A właśnie w okresie tego zniechęcenia owo aktywo potrafi przynieść największe zyski. Złoto nie jest tutaj wyjątkiem i boleśnie przekonali się o tym choćby ci, którzy kupowali je na wysokiej górce w panice covidowej, czy też tuż po wybuchu wojny na Ukrainie. Punkt drugi. Nie traktuję złota jako klasycznej inwestycji lub spekulacji.
Złoto traktuję jako sposób ochrony mojego majątku przed inflacją w długiej skali czasowej. Ponieważ nim nie spekuluję, nie przejmuję się krótkofalowymi wahaniami ceny. Ewentualne spadki traktuję jako okazję do powiększania swoich zasobów złota, ale po wzrostach zakumulowanego złota jeszcze nie sprzedaję. Złoto nie musi dla mnie drożeć. Może nawet tanieć, ale pod warunkiem, że spadek jego ceny jest taki sam lub mniejszy niż aktualna deflacja. O ile taka znów się pojawi, co przy dzisiejszej polityce banków centralnych nie jest prawdopodobnym scenariuszem. Nie uznaję złota jako pełnoprawnej inwestycji, lecz jako sposób na przeniesienie wartości mojego majątku w czasie. Złoto robi to od tysiącleci i dowodów na jego skuteczność jest wiele. W skali ostatnich ponad stu lat dobrym i często przywoływanym przykładem jest Ford T, który na początku dwudziestego wieku kosztował około dwudziestu uncji złota. sto lat później za równowartość owych dwudziestu uncji także kupowało się samochód ze średniej półki cenowej. Inny przykład dotyczy garnituru szytego na miarę. Około sto lat temu jego uszycie kosztowało jedną uncję złota, obecnie musimy wydać na to podobną kwotę. Gdybyśmy chcieli użyć znacznie dłuższego przedziału czasu, możemy porównać cenę taniego wina w Cesarstwie Rzymskim. Okazuje się, że taka sama ilość złota pozwala zakupić mniej więcej tyle samo taniego wina obecnie, co dwa tysiące lat temu. Jeśli chodzi o współczesne czasy, mamy więcej materiałów do analiz. Od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku, gdy decyzją prezydenta Nixona złoto zostało ostatecznie usunięte z systemu monetarnego, mamy dostęp do ciągłych notowań złota na rynku. Ich analiza pozwala sprawdzić, jak długo powinna trwać nasza akumulacja złota, żeby dawało ono dobrą ochronę naszego majątku. Zrobiłem na ten temat dwa filmy, do których obejrzenia teraz odsyłam. Linki są w prawym górnym rogu. Mówiąc w skrócie, nasze zakupy powinny trwać najlepiej dwadzieścia do dwudziestu pięciu lat, żeby mieć w zasadzie pewność, że nie stracimy. W przypadku krótszych odcinków zdarzają się sytuacje, w których na złocie możemy odnotować stratę. Stanie się to wtedy, gdy zaczniemy zakupy w niewłaściwym czasie, stąd tak ważna jest analiza fundamentalna, o której wspominałem na początku. Oczywiście nie mamy gwarancji, że zachowanie, które prezentowało złoto przez ostatnie setki czy nawet tysiące lat, będzie kontynuowane w przyszłości. Radziło sobie ono jednak pomimo najróżniejszych zawieruch, prób jego konfiskaty czy oczerniania i nazywania go barbarzyńskim reliktem. Jestem gotów zaryzykować, że będzie radziło sobie przez co najmniej następne kilkanaście, kilkadziesiąt lat, przez które będzie mi potrzebne. Punkt trzeci. Kupuję tylko złoto fizyczne. Nie inwestuję w papierowe kontrakty na złoto, nie kupuję złotych E T F-ów ani spółek wydobywających złoto. Interesuje mnie tylko i wyłącznie fizyczny metal, który mogę mieć przy sobie albo w pewnym miejscu, którego położenie znam ja i moja najbliższa rodzina. Warto pamiętać, że wszelkiego rodzaju fundusze inwestujące w złoto pośrednio lub replikujące jego zachowanie to papierki lub zapisy elektroniczne, które mogą bardzo łatwo zniknąć, gdy zarządzającemu naszymi środkami powinie się noga.
Oczywiście można próbować inwestycji w fundusze E T F zabezpieczone fizycznym metalem. Ma to taką zaletę, że uwalnia nas od problemu przechowywania złota i zastanawiania się, gdzie je schować. To jednak pozorna zaleta, bo w mojej opinii złoto kupuje się po to, żeby było ono dla nas zabezpieczeniem na przyszłość i na trudne czasy. A jak te trudne czasy nadejdą, to może okazać się, że do środków trzymanych gdzieś tam daleko w innym kraju nie mamy dostępu, albo fundusz co prawda niby inwestował w złoto fizyczne, ale i tak proponuje nam rozliczenie w tracącej na wartości walucie fiducjarnej. Zwróćcie uwagę, że dokładnie takie właśnie zapisy ma każdy, nawet uznany za renomowany E T F inwestujący w złoto fizyczne. Co więcej, rozliczenie się w fizycznym złocie wchodzi w rachubę tylko i wyłącznie dla dużych inwestorów, bo w przypadku większości takich funduszy jednostkami rozliczeniowymi są sztabki i to najczęściej te o wadze dwunastu i pół kilograma. Nikt tam nie będzie bawił się w wyciąganie ze skarbca naszych kilku, kilkunastu czy nawet kilkudziesięciu uncji i odsyłanie ich do Polski na nasze życzenie. Inwestowanie w E T F-y nie jest przy tym bezkosztowe. Najbardziej renomowane fundusze tego typu mają opłaty za zarządzanie wynoszące niespełna pół procenta, ale to nie koniec opłat, bo musimy jeszcze ponieść koszty rachunku maklerskiego i prowizję naszego brokera. A biorąc pod uwagę fakt, że spready na dobrze kupowanym metalu fizycznym potrafią sięgać tylko dwóch do trzech procent, ogólne koszty obu typów inwestycji nie różnią się znacząco od siebie. Jeśli chodzi o spółki wydobywające złoto, nie inwestuję w nie, bo dla mnie to trochę takie złoto z lewarem albo na sterydach. Niestabilność i wahania na tym rynku są dla mnie zbyt duże, co powoduje, iż musiałbym poświęcać dużo czasu na analizę kursów i określanie poziomów wejścia i wyjścia. Nie jestem mocno zaangażowanym inwestorem, więc takie podejście mi nie odpowiada. Nie wykluczam jednak, że w przyszłości, gdy moja ekspozycja na fizyczny metal zrobi się dostatecznie duża, część swoich środków zacznę inwestować bardziej ryzykownie i wtedy pewnie rozważę zakup akcji spółek wydobywczych. Punkt czwarty. Preferuję monety nad sztabkami. W mojej kolekcji znajdują się zarówno monety, jak i sztabki. Wolę jednak monety i w związku z tym jest ich zdecydowanie więcej niż sztabek. Podstawowa zaleta sztabek to cena. Są mniej trudne w wybijaniu, a więc na jednej uncji są około kilkadziesiąt złotych tańsze niż monety bulionowe. W tym przypadku najbezpieczniej zainteresować się produktami renomowanych firm, które posiadają akredytację L B M A i są sprzedawane w specjalnych certipakach. Pośród producentów sztabek, których można śmiało polecić, należy wymienić australijskie Perth Mint, kanadyjską Royal Canadian Mint, szwajcarskie firmy Heraeus i Valcambi, czy takie jak na przykład Metalor, C. Hefner, Pump, Umicore czy Rand Refinery. Moim zdaniem cena sztabek to ich jedyna zaleta w porównaniu do monet. Z jednej strony można powiedzieć, że sztabki są bezpieczniejsze, bo sprzedawane są w specjalnych certipakach zawierających numer seryjny zgodny z numerem na sztabce i certyfikaty autentyczności.
Tyle, że takie opakowania i certyfikaty łatwiej podrobić niż same sztabki. W efekcie, chcąc sprawdzić autentyczność sztabki, musimy wyjąć ją z opakowania i zniszczyć certipak. To powoduje kolejny problem, bo niektórzy kupujący krzywym okiem patrzą na sztabki wyjęte z certipaka i próbują obniżać cenę. Mamy więc pewną kwadraturę koła. Z jednej strony certipak to jakiś tam gwarant autentyczności, z drugiej, chcąc mieć stuprocentową pewność, musimy go zniszczyć i tym samym utrudnić sobie późniejszą sprzedaż. Z monetami nie ma tego problemu, bo są one sprzedawane w kapslach, które bez problemu można otworzyć. Do monety łatwo się dostać, a przez to dostajemy kilka możliwości potwierdzenia jej autentyczności domowymi sposobami. Oczywiście najprostszy to suwmiarka, waga i magnes. Nie można zapomnieć o specjalnych linijkach oraz aplikacjach na telefon, które na podstawie dźwięku wydawanego przez monetę są w stanie z bardzo dużym prawdopodobieństwem potwierdzić jej autentyczność. Te proste sposoby są dostępne dla każdego, nawet początkującego inwestora, a więc sprawdzenie autentyczności monety jest łatwe i nie powoduje zniszczenia żadnego opakowania ani samego produktu. Punkt piąty. Najczęściej kupuję tanie monety bulionowe. Początkujący inwestor powinien zainteresować się głównie monetami należącymi do kanonicznej szóstki. Są to w kolejności wchodzenia na rynek południowoafrykański Krugerrand, kanadyjski liść klonowy, amerykański orzeł, australijski kangur, który debiutował jako australijski samorodek, brytyjska Britannia oraz wiedeński filharmonik. To monety bite w ogromnych jak na złoto nakładach, a przez to tanie, a jednocześnie doskonale znane i rozpoznawalne na całym świecie. Nie ma więc żadnych problemów z ich zakupem i sprzedażą, a jednocześnie nawet amator ma łatwy dostęp do narzędzi wspomagających badanie ich autentyczności. Warto tutaj dodać, że z czystego złota są wykonane tylko cztery z tych monet. Krugerrand i amerykański orzeł mają domieszki innych metali, przez to ich próba jest mniejsza i wynosi dziewięć jeden sześć siedem. Aby więc zagwarantować jedną uncję czystego złota, muszą ważyć trochę więcej i w ich przypadku waga sięga trzydzieści trzy przecinek dziewięćdziesiąt trzy grama. Ze względu na dobre zabezpieczenie przed fałszerstwem najbardziej polecam zakupy australijskiego kangura, Brytanii, kanadyjskiego liścia klonowego i wiedeńskiego filharmonika. Nowe zabezpieczenia pojawiły się ostatnio na amerykańskim orle, ale nie są one zbyt wyrafinowane. Pewnym dinozaurem na rynku pozostał więc tylko Krugerrand, którego wizerunek prawie nie zmienił się od debiutu na rynku, czyli od roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego. Jest on więc słabiej zabezpieczony i najłatwiejszy do podrobienia. Jeśli chodzi o walory kolekcjonerskie i urozmaicenie swojej kolekcji, najlepiej wypada tutaj australijski kangur, u którego co roku mamy inny wizerunek. Gdy ktoś uzbiera kanoniczną szóstkę i jednocześnie jest w stanie co roku kupować nowego kangura, a wciąż cierpi na niedobór urozmaicenia, na rynku wybór jest naprawdę spory. Poza kanoniczną szóstką mamy jeszcze kilka innych monet bulionowych, które także są dobrze znane i dostępne w sprzedaży, choć ich ceny są już najczęściej trochę wyższe niż wcześniej wspomnianych najpopularniejszych monet.
Pośród znanych złotych bulionówek, które można kupić w rozsądnej cenie i u których wizerunek zmienia się co roku, możemy wymienić chińską pandę, australijskiego emu, serię Lunar z Perfmint oraz somalijskiego słonia. Stały wygląd mają za to meksykański Libertad, amerykański Bizon oraz Arka Noego. Ostatnio rynek srebrnego bulionu szturmem zdobyły monety Goddess Europa oraz Bull and Bear produkowane przez bułgarską mennicę Bullmint na zlecenie sklepu Europa Bullion. Teraz Bull and Bear zaczyna ukazywać się także w złocie, więc może powtórzyć sukces swojego srebrnego odpowiednika. Osoby o patriotycznym zacięciu mogą zechcieć włączyć do swojej kolekcji polską bulionówkę, czyli bielika. Jest on bity od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w wagach jednej dziesiątej, jednej czwartej, jednej drugiej i jednej uncji i nominałach od pięćdziesięciu do pięciuset złotych. Nakłady są jednak symboliczne i wynoszą od pięciuset do pięciu tysięcy sztuk. Ceny złotych bielików są więc wyraźnie wyższe niż innych popularnych monet bulionowych, a ich rozpoznawalność poza Polską jest niska. Punkt szósty. Kupuję nie tylko monety jednouncjowe. Zwykle uznaje się, że w przypadku złota najbardziej opłaca się kupować monety jednouncjowe, bo na mniejszych wagach mamy dużo większe narzuty. Opinie takie można znaleźć nie tylko na wielu popularnych kanałach internetowych, ale także w poważnych książkach dotyczących inwestowania. Rzeczywistość jest jednak trochę bardziej skomplikowana. Faktycznie w przypadku popularnych bulionówek najbardziej opłaca się zakup jednouncjówek. Tam spread, czyli różnica pomiędzy ceną sprzedaży i ceną skupu, potrafi sięgać tylko dwóch do trzech procent. Nie zawsze mam jednak na tyle duże środki, żeby od razu kupować monety jednouncjowe. Co więcej, bywają na rynku całe miesiące, gdy oceniam, że cena złota jest za wysoka i uważam, że w przyszłości czekają nas spadki. W tym czasie nie chcę jednak całkowicie rezygnować z zakupów złota. Mogę się przecież mylić i cena złota wcale nie musi spaść tak, jak tego oczekuję. Więc w tym okresie zamiast jednouncjówek kupuję mniejsze gramatury lub złoto historyczne. Wiele osób nie kupuje złotych monet bulionowych o wadze mniejszej od jednej uncji, argumentując to bardzo dużymi narzutami na tego typu produktach. Faktycznie w przeliczeniu na jedną uncję wychodzą one znacznie drożej niż monety jednouncjowe. Warto jednak spoglądać nie na samą premię, ale na spread, czyli różnicę pomiędzy ceną sprzedaży i skupu. Okazuje się bowiem, że wiele monet klasy jednej dwudziestej, jednej dziesiątej, jednej czwartej i pół uncji jest skupowanych przez dealerów w bardzo dobrych cenach, przez co spread na nich potrafi sięgać kilku procent i wcale nie są one takim złym pomysłem inwestycyjnym, jak sugerują niektóre poważne poradniki. Tej tematyce poświęciłem osobny film, do którego obejrzenia oczywiście zachęcam. Część renomowanych mennic wciąż bije historyczne monety, traktując je obecnie nie jako monety obiegowe, ale jako klasyczne bulionówki. Świetnym przykładem jest tutaj suweren bity przez brytyjską Royal Mint, czy dukaty, korony i guldeny bite przez mennicę austriacką.
Co więcej, na rynku jest wiele starych złotych monet obiegowych. Bardzo popularne są dwudziestofrankówki z krajów tworzących Łacińską Unię Monetarną, holenderskie guldeny, włoskie liry, niemieckie marki, amerykańskie dolary czy rosyjskie ruble. Wiele z tych monet pojawia się w ofertach dealerów metali szlachetnych czy też na różnego rodzaju portalach aukcyjnych i można je kupić w bardzo dobrych cenach. Nie ma potem też żadnych problemów z ich sprzedażą. Skupi je od Was każdy dobry dealer i wiele osób prywatnych. Nie będę tutaj szczegółowo rozwijał tego tematu, zainteresowanych odeślę do mojej playlisty pod tytułem Tanie złoto frakcyjne, gdzie obszernie omawiam monety tego typu. Punkt siódmy. Mam zapas dewiz. Cena złota i dolar amerykański są ze sobą ujemnie skorelowane. To oznacza, że bardzo często zdarzają się sytuacje, w których cena złota spada, a cena dolara wyrażonego w złotówkach rośnie. Warto o tym pamiętać i robić zapas dewiz w odwrotnej sytuacji, czyli wtedy, gdy dolar i euro są tanie, a złoto drogie. Każdy bank oferuje teraz konta walutowe w najpopularniejszych walutach. Jeśli mamy dobre konto, nie ponosimy za to żadnych dodatkowych kosztów, a jednocześnie mamy dostęp do bankowego kantoru na dobrych zasadach, w których możemy kupować waluty w cenie nie większej niż dwa grosze powyżej średniego kursu. Mając takie konto, możemy łapać dołki na walutach i w momencie, gdy złoto jest drogie, uzupełniać ich zapas. W czasach, gdy sytuacja się odwróci i cena złota zacznie spadać, a cena walut wyrażona w złotówkach rosnąć, jesteśmy gotowi do zakupów niejako na podwójnej promocji, bo kupujemy złoto po spadkach w walutach, które zaopatrzyliśmy się, gdy były one tanie. Punkt ósmy. Gdzie kupuję złoto? Złoto kupuję w zasadzie tylko u renomowanych dealerów metali szlachetnych. Ich listę i moją opinię o każdym z takich dealerów znajdziecie w dwóch filmach opublikowanych wcześniej na tym kanale. Od czasu do czasu zdarzało mi się kupować złoto w sklepach numizmatycznych. Dotyczyło to jednak tylko i wyłącznie sytuacji, w których spodobała mi się jakaś stara moneta obiegowa o niewielkiej premii. Polowałem wtedy na jej najlepszą cenę, na przykład na portalu Numimarket, i jak w końcu znalazłem odpowiadającą mi stawkę, wyszukiwałem dane na temat sklepu na tym portalu i jechałem dokonać zakupu osobiście. Nie zdarzyło mi się za to kupować złota na rynku wtórnym od osób prywatnych. Unikam takich sytuacji, bo zwykle mamy do czynienia z dużymi kwotami i uważam taki sposób prowadzenia interesów za zbyt ryzykowny. Co więcej, w przypadku takich zakupów to na mnie jako kupującym spoczywa obowiązek zapłacenia podatku P C C, jeśli zakupy były na kwotę wyższą niż tysiąc złotych. A w przypadku zakupów złota bardzo łatwo ją przecież przekroczyć. To jednak tylko i wyłącznie moja opinia i można się z nią nie zgadzać. Wiele osób kupuje tylko na rynku wtórnym i chwali sobie taki sposób inwestowania. Oczywiście w takiej sytuacji preferowany jest zakup osobisty i umiejętność sprawdzenia autentyczności kupowanej monety. Punkt dziewiąty. Większe zakupy staram się robić osobiście, płacąc gotówką.
Gdy przychodzi czas, w którym uważam złoto za tanie, kupuję najczęściej monety jednouncjowe. Wtedy wybieram się do danego dealera i kupuję złoto osobiście, płacąc gotówką. Choć na dealerach spoczywa obowiązek rejestracji tego typu transakcji i powinni zapytać nas o imię i nazwisko oraz PESEL, część sklepów nie robi tego w ogóle, a inna część pozwala podać nam fikcyjne dane. Tym bardziej, że dealer nie ma prawa nas wylegitymować, jeśli nie dokonujemy zakupów większych niż za kwotę piętnastu tysięcy euro. Ja takich zakupów jeszcze nie robię, więc problem mnie nie dotyczy. Mniejszych zakupów dokonuję natomiast przez internet. Tak jak mówiłem wcześniej, te mniejsze zakupy robię najczęściej wtedy, gdy złoto uważam za drogie i wtedy poluję na okazje rynkowe, promocje oraz lekkie dołki. W przypadku takiej taktyki zakupy internetowe pozwalają mi reagować szybko i w jak najlepszy sposób wykorzystywać okazję. Poświęcam więc swoją anonimowość na rzecz lepszych cen i szybszej reakcji na sytuację rynkową. Oszczędzam też swój czas, bo o ile mogę go poświęcić, żeby pojechać odebrać osobiście towar za grube tysiące złotych, to nie chce mi się tego robić, gdy zakup dotyczy złotych maluchów za kwoty rzędu jednego tysiąca złotych. Punkt dziesiąty. Nie korzystam z rabatów ilościowych. W przypadku srebra mocno zachęcałem Was na zakupy większych ilości monet. Zakupy na tuby mennicze czy nawet na masterboxy opłacają się tam znacznie bardziej niż zakupy pojedynczych monet. Oszczędności potrafią sięgać nawet grubych kilku procent na jednej uncji. W przypadku złota takie podejście moim zdaniem nie ma sensu. Pominę już fakt, że nie stać mnie na zakupy złota na tuby mennicze i to nawet wtedy, gdy uwzględnimy fakt, że w złotej tubie jest typowo dziesięć monet, a nie dwadzieścia czy dwadzieścia pięć jak w srebrnej. Po prostu rabaty na zakupy większej ilości złota są naprawdę znikome. Przykładowo w momencie pisania scenariusza do tego filmu u jednego z popularnych dealerów cena jednej uncji jest o jedną dziesiątą procenta wyższa niż cena jednej uncji, gdybyśmy zakupili pięć monet. Przy zakupie dziesięciu monet rabat wynosi dwie dziesiąte procenta, a przy zakupie dwudziestu pięciu uncji niespełna pół procenta. To śladowe poziomy i często cena złota w ciągu jednego dnia potrafi wachnąć się o większą wartość. Wybranie właściwego momentu zakupu może więc przynieść nam znacznie więcej korzyści niż kupowanie złota na tuby mennicze i łapanie rabatów ilościowych. Punkt jedenasty. Trzymam faktury, paragony i dowody zakupu. Trzymam wszystkie faktury i dowody zakupu swoich monet. Przy późniejszej sprzedaży jest to dodatkowa rzecz, która podnosi moją wiarygodność jako uczciwego sprzedawcy oferującego sprawdzony towar z pewnego źródła. Dodatkowo przy sprzedaży dokumenty te pozwolą mi udowodnić, że zakupu dokonałem co najmniej pół roku wcześniej i dzięki temu nie muszę płacić żadnych podatków. Warto o tym pamiętać, bo sprzedaż złota jest zwolniona ze wszystkich podatków tylko wtedy, gdy z jego sprzedaży dokonamy sześć miesięcy od końca miesiąca, w którym dokonaliśmy zakupu.
Musicie też pamiętać, że jeżeli kupujecie złoto na rynku wtórnym, jesteście zwolnieni z podatku tylko do kwoty tysiąca złotych. Jeśli kupujecie za większą kwotę, musicie zapłacić podatek P C C. To jeden z powodów, dla których unikam zakupów na rynku wtórnym. Możemy nie płacić żadnych podatków, ale popełniamy wtedy przestępstwo skarbowe i nie mamy żadnego dowodu zakupu. Gdy chcemy mieć dowód zakupu, musimy ze sprzedającym podpisać umowę kupna-sprzedaży, w której będą widniały wszystkie nasze dane i może być to podstawą dla Urzędu Skarbowego do ścigania nas o niezapłacone podatki. Jednocześnie nasze dane trafiają wtedy do osoby, z którą dokonujemy transakcji. Punkt dwunasty. Staram się być cierpliwy i rozsądny. Złoto to aktywo dość stabilne. Tutaj dzienne zmiany rzadko przekraczają poziom jednego do dwóch procent, a kilkuprocentowe rajdy zdarzają się tylko w wyjątkowych sytuacjach. Jak w przypadku każdej inwestycji, zmiany długofalowe potrafią być jednak spore i to w obie strony. A ponieważ jestem na tym rynku już od dłuższego czasu, bardzo krytycznie patrzę na wszystkich panikarzy i autorów czarnych scenariuszy, w których złoto ma już tylko drożeć i to do niebotycznych poziomów. Od poprzedniego dużego kryzysu w dwa tysiące ósmym roku słyszę, że klasyczny rynek się skończył, dodruk nas wykończy i spowoduje hiperinflację, krach jest za rogiem i teraz należy tylko kupować złoto, jedzenie i budować schrony. Każdy, kto uwierzył w entuzjastyczne opowieści takich ludzi jak choćby Mike Maloney, który w dwa tysiące jedenastym roku wydał swoją książkę o inwestowaniu w złoto i posłuchał go, wtedy kupił złoto na górce i po uwzględnieniu inflacji do dzisiaj nie wyszedł na plus. Osoba, która nie uwierzyła Maloneyowi i w dwa tysiące jedenastym dwa tysiące dwunastym roku kupiła E T F na indeks S P pięćset, jest ponad czterysta procent do przodu. Nie twórzcie więc sobie kółek wzajemnej adoracji i baniek informacyjnych. Współczesne media są tak skonstruowane, żeby podsuwać nam rzeczy bliskie temu, co już nas zainteresowało. Często kończy się to tym, że skupiamy się na tylko jednym typie bodźców. Bądźcie więc otwarci, dla równowagi czytajcie i oglądajcie materiały dostarczane przez dziennikarzy i ekonomistów głównego nurtu. Możecie się z nimi nie zgadzać, ale warto wiedzieć, co sądzą ludzie, którzy mają inne poglądy niż my. Zakładanie, że tylko my poznaliśmy receptę na sukces, jest pychą, która może nas drogo kosztować. Ja regularnie zaglądam do takich ludzi jak Maciej Samcik, Marcin Iwuć, Albert Rokicki, subskrybuję kanały w stylu D N A Rynków, Comparik Rynki, Parkiet, Market News dwadzieścia cztery, Giełda Inwestycje Trading, Prosta Ekonomia, często czytam bankier kropka p l, analizy kropka p l czy materiały Stowarzyszenia Inwestorów Indywidualnych. Pamiętajcie też o dywersyfikacji oraz o tym, że są lepsze oraz gorsze czasy do inwestowania w złoto. Inwestowanie w królewski metal to maraton, a nie sprint. Dopuśćcie więc do siebie możliwość czasowego wkładania większych środków w inne aktywa niż metale. Oczywiście nikt nie mówi tutaj o całkowitej rezygnacji z zakupu złota, ale na bardzo długiej drodze każdego inwestora pojawią się okresy, gdy wrzucanie większych ilości pieniędzy w złoto okaże się niewypałem inwestycyjnym. Zalecam więc cierpliwość i rozsądek.
Punkt trzynasty. Dywersyfikuję. W moim długoterminowym portfelu inwestycyjnym są nieruchomości, akcje, obligacje, fundusze, metale szlachetne i inwestycje alternatywne. Nie wkładam wszystkich środków w złoto. Obecnie stanowi ono około piętnaście procent wartości mojego portfela i docelowo nie zamierzam przekraczać poziomu trzydziestu do trzydziestu pięciu procent. Oczywiście mam jeszcze w portfelu srebro i platynę, bo uważam te metale za niedowartościowane i w przyszłości, jeśli ich cena w porównaniu do ceny złota znacząco wzrośnie, to może wymienię je na złoto. Wtedy udział złota w moim portfelu wzrośnie, ale całkowity udział metali szlachetnych nie ulegnie zasadniczej zmianie. Dywersyfikacja, oprócz zalety w postaci większej odporności portfela na zawirowania rynkowe, ma jeszcze ten plus, że pozwala wkładać nasze pieniądze w danym momencie w to aktywo, które uznajemy za najbardziej niedocenione. Tak więc czasami zamiast złota kupuję właśnie srebro, platynę, a gdy giełdy notują duże spadki, większość nadwyżek finansowych lokuję właśnie tam. I to w zasadzie wszystko. Zdaję sobie sprawę, że jest to w większości dość ogólne uwagi i prawie każdy z wymienionych punktów mógłby stać się podstawą niezależnego, obszernego filmu. Dla osób początkujących, a do tych kierowany jest ten materiał, warto mieć jednak szereg podstawowych informacji zebranych w jednym miejscu i mam nadzieję, że pod tym kątem niniejszy film spełni swoje zadanie. Dziękuję Wam za uwagę i życzę samych dobrych decyzji inwestorskich. Powodzenia! Trzymam za Was kciuki.
In a world flooded with cash, where central banks are printing like there's no tomorrow, you need a hedge against inflation. Gold and silver, they never lost their value throughout history. Europa Bullion dot com is rated the best precious metals dealer in Europe, offering you precious metals at low premiums, with insured international shipping and an option to ship up to five orders for a single fee to your door. Europa Bullion dot com, the real money shop.